Denis Romek z nami, czyli Romuś, witamy Ciebie serdecznie.
Dzień dobry.
Muszę zacząć od tego. Trzy walki na Gromdzie i trzy przegrane. Pewnie jest jakaś silna motywacja w tobie, żeby jednak ten bilans niefajny poprawić.
No jest, no nie ma się czym chwalić, trzy porażki, aczkolwiek nie mam opuszczonej głowy. Cały czas ciężko pracuję i właściwie nie traktuję tego jako porażkę, tylko lekcję. Z każdej gromdy wyniosłem coś innego, teraz miałem dużo więcej czasu, żeby ten czas dobrze przepracować. No i zobaczymy, ring zweryfikuje.
No właśnie ja o ten czas, o te bodajże dziewięć miesięcy chciałem Ciebie zapytać. To był czas, który wykorzystałeś po to, żeby gdzieś wyleczyć te urazy, które gdzieś tam cię jeszcze dotykały, trapiły, gdzieś poprawić jeszcze te swoje umiejętności.
Co jest w ogóle najlepsze, z czego bardzo się cieszę, nic mi nie doskwierało w przygotowaniach, żadna kontuzja, nic nie byłem nieponaciągany, nic popękane, jestem w stu procentach zdrowy. Przygotowania były długie, żmudne, podzielone na cykle. No wiadomo, głównie warsztat bokserski, bo siły, dynamiki, gdzieś tam wydolności nigdy za bardzo mi nie brakowało, ale ten warsztat bokserski, doświadczenie, na to głównie stawiałem. No i zobaczymy, co się udało przepracować, bo wiadomo, sparingi, treningi to jest jedna rzecz, a, a ring gromdy to jest też zupełnie inna sprawa. Także zobaczymy jutro.
No właśnie, ty przed tą ostatnią walką mówiłeś o tym, że czujesz się świetnie, że chcesz się zaprezentować świetnie, ale z drugiej strony wiesz, że to jest gromda, że jeden cios może zgasić światło. I byłeś prorokiem, bo tak się ostatecznie stało. Ten knockout wyglądał masakrycznie. Jak ty to wspominasz, bo pewnie potem miałeś okazję to raz jeszcze zobaczyć.
Yy, staram się nie wspominać, aczkolwiek pamiętam. Yy, kurczę, no nijak właściwie. No padło, no nie uważam, że w tej walce, choć była krótka, bo pamiętam, że ona trwała półtorej minuty, to jednak mimo wszystko cały czas starałem się przejść do przodu i byłem bardzo ofensywny, ale wtedy w tamtych przygotowaniach nie zrobiłem ani jednego sparingu, yy, nie boksowałem w ogóle przez tą pękniętą rękę i, i właściwie jak sobie ktoś przeanalizuje tą walkę, ja to, to ja trzy razy powtórzyłem tą samą akcję, czyli trzy razy wszedłem lewy, lewy, prawy, prosty i zamiast coś zmienić, a Bośniak jako naprawdę dobry, uważam, zawodnik, yy, bo się pokazał bardzo dobrze, no to po prostu mnie przeczekał, strzelił, trafił na skroń i gdzieś tam nogi po prostu się ugięły, nie? Także moja wina po prostu gdzieś brak tego obycia, brak sparingów, a niestety Gromda nie wybaczy, no tak to wygląda.
Po takiej walce, jak ta właśnie z żyletką, to człowiek nie ma takich myśli w sobie, żeby gdzieś to wszystko rzucić w cholerę?
Nie, nie, broń Boże, ja nie jestem z tych osób, które szybko się poddają, które gdzieś tam, którym łatwo jest podciąć skrzydła. E, wiadomo, bolało mnie serce, tak e, jeżeli chodzi o sportowe ambicje, to można powiedzieć, że serducho mi pękło. No ale przetrawiłem, e, przekułem to w ciężką pracę, no i zobaczymy. Nie chcę teraz za, za dużo gadać, naprawdę bardzo ciężko pracowałem, uważam, że zrobiłem duży progres i zobaczymy e, jutro, ile udało się właściwie przepracować.
Bardzo dziękuję, no i dobrze widzieć cię z powrotem.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Gromda czternaście. Prawo ulicy już ósmego września. Krwawy piątek. Na żywo w pay-per-view na gromda kropka T V.